Siemanko, to my!
Olo i dzisiaj duża pucha kolekcjonera z Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Arek. Ale jaka? Bo z Holandii, holenderskie produkty, super puszka, cena czternaście dziewięćdziesiąt pięć, w środku mamy Oli.
Cztery limitki, na końcu sześć saszetek.
Także super puszka, zobaczymy, są różne motywy, nie? Tak, ładne, tak.
Trzy są.
Otwieraj Oli, no oby się trafiła holenderska limitka.
Aha.
Jestem ciekaw, jakie nam się trafią.
Daridaram. Czy jak to?
Gdzie są limitki? Na górze?
Dobra, jest, są końce najpierw.
Aha.
Ok. sto pięćdziesiąt końców. Czyli co tu jest? Dobra. Dwie P S V i Liverpool.
Dwie P S V, ale puszka dwie.
I też z Holandii. A gdzie ta czwarta?
Ale jak trzy? No właśnie, czy to razem czwarta jest w końcu chyba.
A! Na dole jest jeszcze.
A nie, na dole jeszcze jest?
Nie, nie, nie wiem.
Nie.
Nie?
No to jak to jest? Piszę na pudełku cztery limitki plus jedna końc, to powinno być pięć. No to chyba nam zapomnieli dać, znowu mamy pecha.
Aha, osiem saszetek.
No ale piszę o cztery limitki.
Aha, nie, tu się skleiła.
Jest? A, skleiła się, no to wszystko już dobrze. Już się wystraszyłem, że, że nie mamy.
No, dobra.
No i co tam masz?
P S V Veerman, Van Dijk, Holandia, Lang, a tu Zoma,
Też P S V, a to? O, o, no to mamy dwie holenderskie, w sumie trzy, tak.
Czech, Holandii.
I Holender też, bo Van Dijk też Holender, nie?
Holend... No właśnie.
Tylko że w Feyenoordzie, yy, co ja mówię, w Liverpoolu.
<laughs>
Czyli mamy trzy kluby różne i trzy są w albumie, także idzie trafiać.
P S V, Liverpool i Inter.
Mhm.
No i końcu nie gra.
Końcy się nie bawią dzisiaj.
No to ty masz cztery, nie.
No to podziel. Hmm, ile jest?
Trzy, cztery, ja cztery.
No, no to co?
No to co, zaczynamy.
Startujemy, tak jest, nie ma co czekać. Szukamy oczywiście Golden Ballerów, momentum jakby się trafiło.
To jest logo Atletico, Fluolino, Atletico, City, Atletico, Benfica i Milan.
<laughs> Czyli w pierwszej saszetce nic się nie trafiło u Oliverka. Będzie, oho, jest i Kylian na fansie. Teraz coś obrócone. O, Rising Star Yildiz, Juventus, Foden, Magicen, Oblak z Atletico, Araujo z Benfiki i P S V to jest Junior, Mauro Junior.
Yildiz. I P S V. Junior.
Czyli P S V ma coś już na koncie.
No. Bukayo Saka fans. Uuu, Messi.
Co tam jest?
To jest ta rzadka, nie?
Wow, ale to jest... Nie wiem, tak?
Bo Łukasz M mówił, że rzadka jest, bo patrzyłem.
Mhm. Fajna karta.
Z Melo znowu.
Makarekis, Bayern i City.
Mhm.
No, czy ktoś, ktoś mówił, że jest rzadko, no.
Ta fajna karta z Messim, tak? No raczej tak, tak wygląda na taką rzadką pewnie, nie?
The, me, the best.
Kogo my tu mamy? No w końcu coś trafiamy. Inter to jest Thuram na fansie, dla in, punkt dla tej. O, mamy Golden Legacy.
O, God
To jest dwa tysiące który rok?
Legacy jakby.
dwudziesty drugi, pierwszy, tak jak była fifka.
Pierwszy.
Dominator Leao z Milanu. Dalej mamy Locatelli Juve, znowu Juve, Miretti i Coman Bayern.
I Bayern. Olympique Marsylia logo. Fluo Jo. Chiesa Magican. Jest Liverpool Salah.
Mm, no w końcu coś.
Schick i Arnautowicz.
Leverkusen i... Czyli dwa punkty już dla Interu. Gdzie te Golden Ballery, Oli?
Mm. Nie ma.
No coś nie ma.
<laughs>
Milan, logo Milano.
Oje!
O, <laughs> no co już teraz.
Nie ma.
I jest, jest!
Je! Wir.
Golden Baller, Florian Wirtz, Leverkusen, super karta, sztabka złota.
Fajna taka. No. Tak jak te Premium Goldy ostatnio w Euro były chyba.
Także. Mm. McAllister Liverpool wpada na karcie Magicen.
Lopez.
Lopez Barca, Lino Atletico i City Kovacic.
I City. Pamiętam, jak otwieraliśmy takie blisterki i trafiłem Momentum. Z Holandii też.
Mm.
Griezmann. Ruben Dias City. Marsylia Kone. Barrios Atletico. Jest P S V Til i jeszcze Bojanic.
Mhm. I co? Moja ostatnia, tak? Już koniec.
Ulsan. No.
Ty już skończyłeś. To co? dwa dwa dwa. No ciekawe, czy w ostatniej saszetce coś wpadnie, coś przeważy na szale zwycięstwa jakiejś drużyny.
Foden.
Na fansie, tak jest. Teraz mamy Ederson, ten FIFA World Cup City. Titan y, Ta z Leverkusen.
Bayern.
Bayern Upamecano.
Nie będzie.
Fonseca River i Lee. Czyli nie ma pojedynku. Limitek z dużej puszki, z holenderskiej puszki.
dwa dwa dwa.
dwa dwa dwa, także trafiamy w holenderskiej puszce dwie holenderskie limitki, no takie, które można wszędzie trafić w sumie, bo to żadna rewelacja. I jeszcze mamy Van Dijk'a i Sommera, także duża puszka, cena piętnaście euro.
Ale w na przykład niemieckich multipakach nie można trafić holenderskich limitek.
Skąd wiesz?
Bo w multipakach zauważyłem, że są same z Bayernu i Leverkusen.
Mhm. No tak może akurat u nas było, wiesz, także to nie jest pewne. Także to była duża puszka holenderska, dziękujemy, pozdrawiamy i na razie.
Ciao!